Jednym ze szczególnych obszarów zainteresowań jest oczywiście wielka transformacja energetyczna, która jest przed Polską, która jest nieuchronna, ale która też ma ogromny wpływ na zmiany w takich chociażby obszarach jak Wschodnia Wielkopolska, osobliwie tutaj Turek, ponieważ z jednej strony wyczerpują się zasoby w aktualnych odkrywkach węgla brunatnego i jest pytanie o przyszłość energetyki właśnie z, i, i czy węgiel brunatny jest przyszłością.
Obojętnie z jakiej odległości ustawisz stać, to masz po to zoom w aparacie, nie? I ja mogę też jeszcze długo sobie jeszcze potem tego na, na centralną.
Wydaje się, że to już nie jest przyszłość, że tu trzeba dokonać istotnych zmian. Jak złoża się kończą, to w to miejsce musi powstać inny, równie efektywny, ale przede wszystkim przyjazny środowiskowo sposób wytwarzania energii. Stąd też uznajemy, że po pierwsze transformacja energetyczna w Polsce jest koniecznością. W ramach tej transformacji musimy poszukiwać oprócz węgla w tym naszym koszyku energetycznym innych źródeł energii pierwotnej. Niewątpliwie takim dobrym rozwiązaniem są też odnawialne źródła energii, czy też ewentualne zastąpienie na pewien okres też aktualnej stosowanego węgla, na przykład zastąpienie go gazem. Aby pomóc temu procesowi, w ramach nowego systemu handlu emisjami został ustanowiony budżet na modernizację i transformację energetyki. To jest dwanaście i pół miliarda euro do wykorzystania po roku dwa tysiące, od roku dwa tysiące, po roku dwa tysiące dwudziestym w Polsce. Z tego dwa i pół miliarda na tak zwaną, tak zwany sprawiedliwy proces transformacji obszarów pogórniczych. I tu podkreślamy, że to nie dotyczy tylko Śląska, ale również wschodniej Wielkopolski. Zresztą chcę tutaj podkreślić też zaangażowanie samorządu zarówno wojewódzkiego, jak i również samorządu powiatowego, samorządów gmin z powiatu tureckiego, które włączyły się w ten proces konsultacji, tego procesu przekształceń, transformacji, czy jak mówimy, sprawiedliwej transformacji tutaj w Wielkopolsce Wschodniej, osobliwie w powiecie tureckim. Dodatkowo chcę Państwu powiedzieć, że również zapisaliśmy w projekcie budżetu na kolejne lata po roku, od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego trzy miliardy sześćset milionów, trzy miliardy sześćset milionów euro na tak zwany Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, czyli również na wsparcie. To jest akurat inicjatywa polskich posłów, Co prawda budżet nie jest uchwalony w tej kadencji, to jest zadanie dla nowego parlamentu, ale to jest zadanie dla nas między innymi, jeżeli oczywiście będzie nam z woli Wielkopolan możliwość kontynuowania tej misji, żeby to w tym projekcie budżetu pozostało i żeby to zostało w takiej formie uchwalone.